A teraz, szanowni, czas na, liczniej, na najliczniejszą grupę tego wieczoru. Guzowianki!
To jeszcze nie koniec, proszę Państwa. <laughs> To jeszcze nie koniec. O, jedna guzowianka się pojawiła w środku, w spodniach. Zawsze mnie dziwił ten młody, ale jest fajny, prawda? Brawo! O, i to już jest prawie koniec.
W moim ogródeczku rośnie różycka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka.
Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda.
Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. W moim ogródeczku rośnie rozmaryn, powiedz mi, Maniusiu, kto cię omani.
Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, bo się w moim sercu tak zakochały.
Jasieńkowe oczka, jasieńkowe Oczka, bo się w jej serduszku tak zakochały. Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, bo się w jej serduszku tak zakochały. W moim ogródeczku rośnie jagoda. Powiedz mi, Maniusiu, czym była młoda?
Jakżem była młoda, jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój.
Ona była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku jej. Ona była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku jej. W moim ogródeczku rośnie jagoda. Powiedz mi, Maniusiu, czy była moja? Ja mogę dzieci tobie powiedzieć, skądże ją mam wiedzieć, czy mnie mama da. Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da. Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da.
O! Brawo.
No i tak, jeszcze chwila zabrakłoby dla nas mikrofonów. Guzowianki, drodzy Państwo, w tym momencie mamy ogromną nadzieję, droga komisjo, że tak prosto z serca będziecie oceniać.
Tak. A młody, przede wszystkim muszę ci pogratulować, jak będziesz miał całe życie takie powodzenie, tak, tak do ciebie mówię, ty mały w środku. Jak będziesz miał takie powodzenie, to stary, żyć nie umierać. O, ja, ja tu jestem z przodu, jak się spojrzysz tutaj, to my do ciebie machamy, do was.
Zazdrośnik.
<laughs> To my. E, muszę się przyznać, że poczułem lekki swąd. Po mojej lewej stronie leciał dym spod fryzury Szymona Wydry, kiedy was zobaczył. Taki pozytywny dym, dlatego o wyjaśnienie tej sytuacji poproszę Szymona.
Słuchajcie, no ja jestem pod wielkim, olbrzymim wrażeniem tego, ile serca włożyliście.
Nie tylko w ten występ, ale ja widzę po waszych buziach, że nie, nie robicie tego z przymusu, tylko po prostu kochacie ten styl muzyczny, co się naprawdę coraz rzadziej zdarza, a, a wśród młodych ludzi to już prawie w ogóle, że, że kultywujecie folklor polski. Naprawdę ja chylę czoła, jestem pod wielkim wrażeniem. I jeszcze powiem wam jedną rzecz. Tak jak powiedziałem wcześniej, że co ma być, to będzie. I kto wie, czy kiedyś, bo tak mi zakiełkował taki pomysł, czy kiedyś byśmy razem nie zrobili jakiegoś numeru. Mówię teraz zupełnie poważnie. Podam przykład. Wielka duma naszej polskiej muzyki rockowej, nie żyjący już dzisiaj niestety, ale mam nadzieję, że jesteśmy pod jego dobrymi skrzydłami. Grzesiek Ciechowski, lider i wokalista grupy zespołu Republika, kiedyś też popełnił taką fantastyczną płytę, która się nazywała Grzegorz z Ciechowa, Piejo kury piejo, prawda?
Piejo kury.
Jako Grzegorz z Ciechowa. Kto wie, może byśmy powtórzyli ten jakże fantastyczny numer i zrobili kiedyś, kiedyś, nie mówię, że od razu, ale trzeba się do tego mocno przygotować, przemyśleć. Kto wie. Także wielkie gratulacje.
Bardzo, bardzo dziękujemy Szymonowi. Kasiu, jak oceniasz występ Guzowianek?
Ja jestem wami zachwycona i słuchajcie, gratulacje wielkie, bo z występu na występ śpiewacie coraz lepiej, tańczycie coraz fajniej, uśmiechacie się coraz szerzej, jesteście kolorowi, piękni, młodzi, młodsi, starsi, wszyscy się bawią rewelacyjnie, także pięknie, pięknie i, i sukcesów życzę jak najwięcej.